Cześć, słuchajcie, dzisiaj e, odpowiedź na dwa bardzo ważne pytania i tej odpowiedzi udzieli nie kto inny jak sam.
Ściga mnie tu Asia, ale dobrze, że ściga, bo dzięki temu przekażemy Wam trochę informacji. Pozdrowimy razem z Joanną z Wisły. No i oczywiście na pytania chętnie odpowiem.
Jakuba, mam do Ciebie dwa pytania. Co rozwój osobisty daje nam w życiu, w relacji, w pracy i w nas samych?
Hmm.
I co z tym treningiem mentalnym? Czy warto e, w niego inwestować i czy warto skorzystać?
Rozwój osobisty, adaptacja. Czasy się zmieniają, są turbulentne, dużo stresu, dużo frustracji, ludzie się kłócą, polaryzacja. Wszystko to wiecie. Rozwój osobisty jest bardzo takim rozsądnym sposobem na to, żeby się dostosować, przeżyć, przetrwać, ale też jednocześnie mieć dobre życie. Trening mentalny to z kolei coś bardzo takiego współczesnego, odpowiadającego na bolączki dwudziestego pierwszego wieku, tej już trzeciej dekady tegoż wieku. I zapraszam Was do tego, żeby z treningu mentalnego korzystać, bo on jest krótszy, bardziej skoncentru-, skoncentrowany na działanie, na przyszłość i przede wszystkim, to co przede wszystkim chcę tutaj powiedzieć, jest bardzo skuteczny. Więc do Asi lub do Akademii Trenerów Mentalnych polecamy.
Dziękuję Ci bardzo, Kuba.